Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do jednego wersetu z dziesiątego rozdziału pierwszego listu do Koryntian. Jest to trzynasty werset, który brzmi tak. Dotychczas nie spotkała was próba przekraczająca siły ludzkie. Bóg jest wierny. On nie dopuści, aby was doświadczano ponad wasze siły. W czasie próby wskaże wam wyjście, abyście mogli je znaleźć. Bardzo często w naszym życiu, kiedy przychodzą pokusy, szukamy usprawiedliwienia, że to jakaś jest wyjątkowa pokusa, jakaś wyjątkowa próba, że to jest wyjątkowe doświadczenie. Ale zobaczcie, że poprzez apostoła Pawła Bóg przypomniał Koryntianom i przypomina nam, że żadna pokusa, do której On dopuści, że żadna próba, do której On dopuszcza, nie jest wyjątkowa, bo w każdej tej próbie nie jesteśmy sami. Że Bóg dopuszcza do tylu, do, do takiej możliwości, aby nie przekraczała to naszej siły. I tak naprawdę nie jesteśmy wyjątkowi, bo wielu mężczyzn i kobiet i staje każdego dnia z podobnymi sytuacjami, z podobnymi próbami. Tylko pytanie jest takie, gdzie będziemy szukać rozwiązania? Czy w naszym ludzkim sposobie, czy po ludzku? Czy będziemy próbowali sami szukać tego rozwiązania, czy będziemy szukać wyjścia, które przygotował już Bóg? Bo czytamy w tym fragmencie, że w czasie próby wskaże nam wyjście, abyśmy mogli je znaleźć. Nie szukajmy sami rozwiązania, ale szukajmy tego rozwiązania w Bogu. Możemy zwyciężyć tylko i wyłącznie mocą Jezusa Chrystusa, nie własną siłą. Możemy zwyciężyć tą próbę, przejść tą próbę, tą pokusę, tylko i wyłącznie, kiedy będziemy szukać Bożego rozwiązania, które On przygotował. Bóg obiecał, że próba nie będzie ponad nasze siły i po drugie, że wskaże nam wyjście. Dlatego, kiedy przechodzimy próby, przychodzą pokusy, szukajmy wyjścia, które przygotował Bóg. Czasami może to potrwać chwilkę, zanim znajdziemy to wyjście, ale pamiętajmy, że nie jesteśmy w tym sami. Bóg posyła Ducha Świętego, który ma nas prowadzić, który nas ma wzmacniać. Bóg daje nam mądrość i mamy o tą mądrość też prosić, dlatego też, gdy stajemy w takiej sytuacji próby, szukajmy rozwiązania w Bogu. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.